W ogóle w pierwszym odcinku e, z Minecrafta. E, Pogramy sobie dzisiaj trochę Skywarsów, jak i Bedwarsów i dużo jeszcze innych trybów na Hypixelu. A więc dobrze, to skupmy się na pierwszej arence. E, Kit, z którego korzystam, to jest Faraon, ponieważ uważam, że to jest bardzo dobry kit, ponieważ dostajecie tak naprawdę na starcie jakiś... No tutaj raczej wbiję na trzeciego, niestety to jest jedyna... Niestety trochę taka, jakby to powiedzieć... No niestety to się nie zakończyło dobrze, a więc yy, dokończyć, wracając. Yy, chciałbym na tym kanale zacząć nagrywać e, takie rzeczy jak Skywarsy, Bedwarsy i głównie e, Minecraft e, P V P. E, ale też mam w, w planach zaczywa, za, zac-, zacząć w sumie e, nagrywać e, e, gry takie M M O R P G jak League of Legends, e, Naruto the Boruto Shinobi Striker. Napiszcie też, jaka jest o tym wasza opinia. No i lecimy z drugą arenką. To będzie taki bardziej odcinek wprowadzający do tego wszystkiego, a pomysłów mam ich naprawdę dużo.
Why are we still here? Just to suffer?
Mm. Dobrze, a więc jest druga arenka. No i wracając. Mam do, mam w planach nagrać e, właśnie M M A gry. Zapiszcie, zaproponujcie. Ja jestem otwarty na wasze propozycje. No i co? Możemy zrobić, ja nie wiem, jakiegoś survivala. To już jest tam od was zależy. Och, dobra. Możemy zrobić serwer na Discordzie, ale to na pewno w przyszłości. Nie w tym momencie, ponieważ potrzebuję po prostu zgromadzić większą liczbę osób. Bo, no wiecie, o co mi chodzi. Muszę po prostu zgromadzić większą liczbę osób. Da, da, dałem hita już be-, bez, bez mieczyka, więc trochę rip. Ten ziomek raczej nie był jakiś bardzo <laughs> ogarnięty, ponieważ miałem naprawdę słaby set. Dosłownie miałem... Miecz mi wypadł. Miałem dosłownie bardzo słaby set z, z mojego kitu faraona, a chłop miał spodenki i klatę miał złotą, więc... Więc no jestem zaskoczony, bo niby Hypixel, że o, dobrzy gracze, super wszystko. Jest kolorowo.
No, było kolorowo, dopóki nie umarłem. E, a więc no. E, planuję jeszcze nagrywać e, Bedwarsy, a odcinki mniej więcej będą, planuję bynajmniej, żeby się pojawiały mniej więcej co dwa dni. Chociaż wiadomo, może co trzy czasami, no ale wiadomo, że szkoła, tak, trzeba się uczyć, no, no trzeba też mieć dobre oceny, trzeba kimś zostać w przyszłości, no bla bla bla. Yy, no i tak, no to chyba takie się właśnie... Właśnie mnie to denerwuje, że ludzie jest po prostu, niektóre rzeczy są pay to win, bo ludzie sobie dają, kurde, jakiegoś kita za milion tokenów i dostają tam już seta bardzo dobrego. To mnie niestety bardzo denerwuje, a nie powinno raczej. Yy, tak wiem, jestem jakiś, nie jestem jakiś dobry w tej grze, tak wiem. Yy, I planuję zrobić jeszcze handcama, jeśli ktoś nie wie, co to jest, to jest tłumaczenie angielskiego ręczna jakby kamera, że będziecie mieli podgląd na moją rękę, jak klikam, jak tak klikuję i no i ogólnie, bo mam taką możliwość i jak będziecie tak chcieli, żeby tak było, to możecie bez problemu po prostu zapisać w sekcji komentarzy. Będę się starał oczywiście o systematyczność w nagrywaniu tych filmików, ale wiadomo, że nie zawsze ona będzie. Ale mówię, że będę się starał robić... Nie wiem, jak mnie mnie porobił. Będę się starał robić systematycznie i mam nadzieję, że mi to będzie wychodzić, że będę miał jakąś motywację do tego. No i dobrze. No więc napiszcie w ogóle, jakim jeszcze na przykład się tryby, jakby w sensie jak się bijecie, czy na przykład niestety muszę wejść na trzeciego przy... Dobrze, a więc idziemy z drugą ręką, przepraszam, że tak sobie nie mówiłem, ale po prostu się troszeczkę zdenerwowałem. Ale wydaje mi się, że chyba bardziej będę wolał, no, to zależy też od was, że yy, będę bardziej chyba wolał nagrywać Bedwarsy albo Survival.
Na takim serwerze fajnym Craftiko. Serdecznie na nie zapraszam. Ten serwer... Co jest? Czemu ja mam Fire Aspect? Dziwne. Bardzo dziwne. Yy, dobra, no to lecimy z kolejną gierką. No, już ziomek ma tam efekty i wydaje mi się, że zaraz jeszcze przejdziemy na duelsy, po prostu, żeby się rozgrzać. No i co? No i będzie mi go trudno porobić, bo jak widzicie, ma już set, chyba że będę miał przewagę dużej ilości hitów. Ale co dobre, to, to się szybko kończy, jak to mówią, nie? To jest Fire Aspect? Nie, to jest Sharpness. Czekajcie. To jest Sharpness, więc... Więc no chyba... No dobrze w sumie, chociaż Fire Aspect by był trochę... No co, no, sama prawda. Nie wiem, czemu to teraz robię, to co teraz robię. I jak widzicie, korzystam z launchera Lunar, ponieważ uważam, że to jest bardzo dobry launcher, to właśnie, no niestety mam trochę zły dzień, ale uważam, że to jest bardzo dobry launcher. No takich bardziej minigierek, takich, nie takiego czystego P V P, jak są jakieś gildie, czy jakieś only P V P serwery, tylko po prostu takie bardziej minigierek P V P serwery jak Bedwarsy, Skywarsy, to, to po prostu takich minigierek to jest najlepsze, co tylko istnieje. Mam plecy. Ale niestety nie udało mi się zbyt crashować. I zaprzedzając, usuwając e, wszystkie pytania, to mój tekstur pack się nazywa, tutaj macie jego nazwę. To jest e, Ashley Iwak V kropka zip. Możecie sobie pobrać jeszcze dużo Elomordo na przykład, albo to, no, także, tak, także chyba wszystko dobrze. I też miałem w planach zrobienie taką serię odnośnie nagrywania różnych testowania głównie serwerów no premium, ponieważ w mojej opinii po prostu serwery no premium to jest po prostu jedno wielkie bagno. Więc siedząc, myśląc i zupełnie marnując swoje życie, wymyśliłem, żeby zrobić taką serię testowania bardziej może takich serwerów no premium, bo w sumie to dobrze by się to oglądało, mam taką nadzieję, żeby się to dobrze to oglądało. Ale oczywiście każdy ma swoją opinię. To, to nie jest dobry pomysł, żeby się bawić z nimi w te gierki, bo ten drugi go zaatakuje. Po prostu ja wejdę tak na trzeciego i zgarnę dwa kile, bo... No bo statystyki K D, no najważniejsza rzecz po prostu. Wiecie, o co mi chodzi. Czy mam pytanie, skąd ziomek miał takiego seta? O kurde. No, niestety już się nie udało. W ogóle system wychodzenia z tych arenek na Hypixelu to jest jakiś totalnie, totalne w ogóle nieumiejętnie zrobione. A więc dobrze, na dziś myślę, że to byłby koniec i chciałbym się teraz z wami pożegnać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i do następnego, mam nadzieję, że za dwa dni. Siema.